Na wykresie zależności prędkości od czasu pole pod wykresem liczbowo jest równe przebytej drodze. Będziemy więc musieli obliczyć pola trzech, trzech figur, dwóch trójkątów i prostokąta. Wysokość pierwszego trójkąta jest równa czternaście minus sześć, osiem razy podstawa razy dwa to szesnaście i podzielić przez dwa osiem metrów. Pole prostokąta jeden bok sześć, drugi też sześć, razem trzydzieści sześć metrów i pole drugiego trójkąta wysokość sześć razy jeden, sześć podzielić przez dwa plus trzy metry. Razem w ciągu siedmiu sekund ciało przebyło czterdzieści siedem metrów. Przyspieszenie będziemy liczyli ze wzoru, który jest stosunkiem przyrostu prędkości do przyrostu czasu. I tak, przyrost prędkości, prędkość końcowa sześć metrów na sekundę minus prędkość początkowa czternaście metrów na sekundę, czas dwa, dwie sekundy minus zero sekund, razem minus cztery metra, metry na sekundę kwadrat. Od drugiej do szóstej sekundy przyspieszenie jest równe zero, ruch jest bowiem ze stałą prędkością, jednostajny. I trzeci odcinek, przyspieszenie jest równe V siedem zero odjąć V sześć sześć metrów na sekundę dzielone przez czas końcowy siedem minus sześć sekund, minus sześć metrów na sekundę kwadrat.